Jeszcze nie Ferrari to historia o młodym chłopaku, który chce się podnieść z samego dna, aby zarobić na samochód marzeń. A zacząłem od swojego pierwszego samochodu, rozbitego BMW Sheriffa z 2003 roku, który po naprawie wystawiłem na licytację dla Was. Przez 3 dni prawie nie spałem, odpisując na Wasze wiadomości, próbując ręcznie przeprowadzić licytację. Otrzymałem setki ofert zakupu, kilkanaście ofert zamiany. No ale to się nie sprawdziło. Dlatego postanowiłem, kto pierwszy przyjedzie po zakup, ten lepszy. Ech no. Ech, bardzo mi będzie brakować to duo, wiecie, jednym samochodem jechać przez miasto to już jest coś, a jak się jechało dwoma samochodami, reakcja ludzi była bezcenna, naprawdę. Jestem ciekaw w ogóle, co sąsiedzi sobie myślą, widząc takie samochody na podwórku. Pierwsza reakcja. <laughs> Siema, byku. W końcu udało się spotkać, cześć. Widzę, że przyjechałeś prawilnie, słuchaj, beta już jest w garażu, nie?
No tak, miałem przyjechać E39, tak żeby, wiesz, dla zasady, ale no tam problem był malutki, wiesz.
E39? To ty masz całą gablotę, słuchaj.
No, E39, mam nadzieję, że będę mieć drugą E39, E60, no i Audi dziś się tam uszanowanie.
Super. Witam, witam serdecznie. Dzień dobry. Ty oglądałeś filmiki, więc mniej więcej znasz historię samochodu, wiesz jakby co się działo. Proszę bardzo, jak cię coś interesuje, śmiało oglądaj.
Poznajcie Daniela, chłopak z Zielonej Góry, z którym nieco wymieniłem wiadomości na Facebooku. Jest mechanikiem, uwielbia BMW i obiecał mi, że nie będzie sprzedawał Sheriffa, ale i nada mu drugie życie.
Patrz jaki kluczyk. Skąd masz taki kluczyk?
Wiesz co, kluczyk musiałem przerobić, bo był problem z immobilizerem, tak mi się wydaje.
Aha, aha.
I ona mi przez jakiś czas, wiesz, nie reagowała, więc musiałem przerobić, teraz jest git, nie?
No, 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 no. Aha, czaję, czaję.
Bagażnik otworzyłeś.
O kurwa, dobra.
<laughs> Słuchaj, tu wszystko działa. Tu jest to, co z bagażnikiem, nie?
No, no, ja tak domyślałem się, że to ten.
No.
Tą drugą część nawet nie montowałeś sobie, ona już pewnie popękana, nie?
Wiesz co, tak jak widzisz, nie? Tam pękła i tak zostawiłem, wiesz, żebyś mógł sobie zawsze podejrzeć i wiesz, żeby zawsze osoba wiedziała jakby co jest, nie?
No, no, no. A, czaję. No, no, no ja też się liczyłem z tym akurat, wiesz, że to tak będzie wyglądało, nie?
No. W czym może być różnica jakby, że to jest, wiesz, że to jest jakby nie do końca jakby wyprostowane, powiedz.
Powiem Ci to, że to nie ma, to nawet jakby nie wyciągał, to i tak na jazdę nie ma różnicy, bo jakby tu dostała.
No, no.
Bo tu masz ten cały ten, nie?
No, bo to, no.
I ona ma tam łapę, nie? Niżej.
Właśnie i dlatego.
No.
I dlatego, bo ja tak patrzę...
Ona, to byś odczuwał od razu, nie? Ona to nie czujesz, to znaczy, że ona nie Bo jakby tu dostała i tam, bo tam masz łapę od tego persona całego i dlatego ty nie odczuwasz.
Aha.
Ona nie będzie ją rzucać, nie? Nie powinna ją nawet rzucać, bo
No, nie zauważyłem, szczerze, żadnej różnicy na zakrętach. Ja myślałem najpierw, że na zakręcie coś, nic, nie wiem, półtora roku, 2 lata jeździłem.
nie jest jakaś taka tragedia, żebyś powiedział, o kurde.
No.
Szczerze, nie wyciągałbym nawet.
Musisz mocno trzaskać, bo o właśnie, w ten sposób.
A ta folia jak znosi ten czas?
Słuchaj, folia, jak widzisz, ma swoje lata.
Spoko, nie?
Ja szczerze, ja jestem w szoku. Może przez to, że to jest 3M i może przez to, że naprawdę bardzo dobrze ją położyli.
No to też nie tania folia, nie?
No to nie jest tania folia, wiesz, dzisiaj byś musiał za taką okleinę, podejrzewam, że zdychę minimum dać, nie?
No albo i może więcej, nie?
Może nawet i więcej.
Bo ty robiłeś przed tym wybuchem całym, że tak powiem, nie?
Tak. Ej, a wiesz co jest śmieszne?
No.
Opowiadam śmieszną wam historię. Wczoraj byłem na Avenidzie i nagrywaliśmy z tym autem.
No.
Podbiegło do mnie może z 10 chłopaków. I mówią, słuchaj, my z Zielonej, ten. Ja mówię, czy przywieziesz nas? Pytają u mnie, czy przywieziesz nas furą? Ja mówię, słuchajcie, nagrywam, nie mogę. Ale mówię, słuchajcie, jutro może przyjedzie chłopak akurat z Zielonej. Także na pewno będziesz miał już tam 10 obserwatorów już na pewno będziesz miał, słuchaj.
No pewnie wypatrzą, nie?
Jak widzisz, to jest wszystko zrobione odblask i tak samo sheriff i tak samo po innej stronie to jest wszystko odblask.
Ci powiem. No. Ale możesz tak normalnie tym jeździć? Można z tym kogutem?
Za, nie wiem, za 3-4 lata jak to auto jest, zero problemu w ogóle. Policja, ja zawsze mam tę tradycję, jak widzę policję, zawsze macham, zawsze odmachuję w ogóle, zero problemu, nie? Nigdy nie miałem na tej zasadzie, wiesz, nic, nie?
No, w środku co tu patrzysz? E39. No, środek typowy. Typowy jak to w 39. Najważniejsza to właśnie ta blacharka jest, żeby ten... Ona jest obklejona, to spoko, nie?
Ona jest obklejona, nie, blacharka jak sami sobie zobaczysz, no wiesz, wydaje mi się, że w bębkach, nie wiem, możecie sami powiedzieć, jak to z E39 jest, czy były jakieś problemy blacharskie, bo u mnie tu...
No, przed liftem były.
Tak?
No, przed.
Przed liftem były, okej.
A to jest polift, nie?
No.
Zależy, kto jak eksploatuje samochód.
Aha, nie, tu z blacharką możesz nawet wszędzie zobaczyć progi i tam z tyłu byś widział, nie? Gdyby coś było też.
Nie, no problem był w przedliftówkach, one rdzewiały strasznie.
Mhm.
No, spoiler. Jak w tym, w neku.
No spoiler, słuchaj, karbon, ej, karbon.
Carbon fiber, carbon fiber, carbon fiber, carbon fiber.
Jak będziesz pędził 350 na godzinę, podziękujesz mi.
Tak, to on będzie, no.
<laughs> Dociska, słuchaj. <laughs>
No, tu jeszcze ten zderzak tak sobie.
Zderzak siedzi słabo, wiesz, bo ja go robiłem, powiem ci szczerze, i coś mi się chyba, jak sam go zakładałem, i coś chyba nie do końca dobrze go założyłem, nie? Mi się wydaje, że mogłem gdzieś nie trafić.
Aha. Nie no, fajne autko, no. Ładne, no wiadomo, że troszkę trzeba tam je jeszcze tu i ówdzie podreperować.
No to normalne. O, ten słynny silnik, kurde. Mój szef ogólnie to mówi, że jak jechałem po ten silnik, to przeżegnał się, nie?
Naprawdę? Ja szczerze wam powiem, ja za 5 lat nic nie miałem z silnikiem.
Z silnikiem.
Ja się zdziwiłem, że ludzie tak mówią, że 2.0 nie wolno w ogóle.
No bo to na starej pompie jest, wiesz, i ta pompa... Znaczy mówią, że się psuje, no ale to jak przebieg ma pół miliona, to wiadomo, że się zepsuje, no nie jest wieczna, nie?
Aha.
I tam jest pompa od wtryskiwaczy, no ona się psuje, no regeneracja jest bardzo droga, wiesz?
Aha, okej.
No tutaj nieotwierana, nie? Często ta maska była, co?
No nie, <laughs> nie za często, jak widzisz. Napraw za dużo tu nie było, wiesz, muszę się przyznać.
Are you serious right now, bro?
A to te? To są ksenowe?
Tak, tak.
Ciekawe. A one były oryginalnie chyba tutaj, nie?
Tak, no.
Dobra, co? Odpalamy chyba, nie?
Odpalaj, dawaj.
Bo odpalamy.
Pierwsze odpalenie.
Tak. O nie!
O, że element, dodatkowy element wyposażenia zgubiłeś.
<laughs> Ty, ale to bo to karbonowe, bo trzeba uważać.
<laughs> Karbonowe, karbonowe, słuchaj, uważaj, uważaj.
Bo to zara takie straty będą.
<laughs>
Trytytka jest najważniejszym elementem wyposażenia każdego mechanika.
Jak na ten silnik, to nie ma tragedii. Nawet nie dymi.
A, no, ej, przestała dymieć, nie? Bo ja jak ją nie...
No bo nie odpalałeś długo, nie?
Bo jak przez rok nie jeździłem, to normalnie tak kopciła, tak kopciła, a teraz nie wiem, przestała dymieć, nie?
O.
Przegoniłeś.
Przegoniłem to.
Przegonił. A z tym wydechem to tam on na tego pilotka to jest?
Wiesz co, było na pilota, ale podczas tego, jak ja jeszcze raz naprawiałem wydech, ja to zlikwidowałem, bo to nie ma sensu.
Mm.
Wiesz, tam tak znikoma różnica jest w tym dieslu, że naprawdę, w sensie tam została ta przepustnica, mógłby się ewentualnie podłączyć, ale wiesz, to przy tym silniku to zero różnicy, nie?
No, no, no. Mm. No, nawet bym się w to nie bawił.
No.
Czyli dwie są otwarte, nie?
Tak, dwie są otwarte, teraz masz cały czas po prostu otwarte, nie?
No dobra. To co, chyba pojedziemy, nie?
Chcesz się przejechać?
Pewnie.
Lecimy. Mam kilka pytań. Czy będziesz w ogóle wrzucał gdzieś tam na Insta, gdzieś tam będzie widoczny samochód?
Kurde, wiesz co, ja miałem taki pomysł, żeby w ogóle otworzyć kanał.
Aha. Aha.
Specjalnie tak jakby dzięki tej bębce ogólnie.
O, to jest mega pomysł.
Wiesz, o co chodzi, żeby tak jakby, no taka kontynuacja przeróbek, nie? Twoich.
Zarąbiście. I to właśnie chciałem.
Miałem taki...
Daniel jest o tyle super człowiekiem, bo chce ten samochód zostawić dla siebie, chce go ponadto, chce go jeszcze przerobić dodatkowo, polepszyć, żeby było na cyk-puk wszystko zrobione. I do tego, jeżeli mówisz, że jeszcze gdzieś na YouTubie gdzieś będziesz rzucał, to już w ogóle sztos, ponieważ będziemy mogli obserwować jeszcze i ten, nie?
No dokładnie.
I patrzeć, podglądać, co tam się dzieje z Bemcią.
Mam nadzieję, że to wypali. Fajnie by było.
Sztosik. No to ja się mega cieszę, ponieważ wiele ludzi, wiecie, chciało ten samochód w ogóle albo gdzieś tam sprzedać, albo tam na handel, albo nie wiem, w ogóle na części ludzie mi proponowali, wiecie, żeby zabrać. No to jak ja miałbym się zgodzić, żeby ktoś dał na części ten samochód, nie? Dlatego zależało mi, żeby osoba, która kupuje, żeby po pierwsze fajnie, żeby zostawiło to dla siebie, a jeszcze lepiej, że Przerobiła i jeszcze dopieściła ten samochód, żeby on miał życie, nie?
Dokładnie. Szkoda na części oddawać w ogóle takie auto, nie?
No, bardzo, no wiesz, no ja to...
Wiesz, no tyle pracy też, co tutaj włożyłeś i pieniędzy, no to... Łakomy kąsek, nie? Dla handlarzy.
No.
No, bardzo łakomy.
Bo też mówiłeś, że jesteś mechanikiem, co nie? I masz też dużo części, masz też dużo...
To, no, ja tam mam warsztat, powiedzmy, jakby, no, dla siebie można powiedzieć, nie?
Okej.
Gdzieś tam po pracy w soboty, tam nie ma problemu. Mam podnośnik, warsztat, sprzęt, mogę tam wszystko robić praktycznie, nie?
Super. Sztos. I jesteś blisko Poznania, także w razie czego powiedz, czy będę mógł odwiedzić tam za jakiś czas?
No pewnie. No to nawet koniecznie.
Super, super.
Obrażę się jak nie.
<laughs> Ja ci powiem tak, jak mój znajomy raz przejechał się samochodem, wiesz, gęba mu po prostu opadła z tego, mówi: Dawid, to jest niemożliwe, nie?
Mhm.
W sensie, że ludzie aż tak na to reagują, nie?
To.
Dlatego ja to mogę ci zapewnić, że jak zobaczysz, jak ludzie na to reagują, to będziesz naprawdę w szoku. To już poszło, nie?
No ale sprzęgło rzeczywiście już tak jest.
No, sprzęgła tam za dużo nie zostało, nie?
No, na ostatku. Na ostatku, ale jeszcze pojeździ coś tam.
Jak ostrożnie, to jeszcze...
No! <laughs>
<laughs> Jeszcze z 5 lat jeszcze da radę.
No, nabój sprzęgle. No, chociaż zatankowane.
No. A, chciałem ci powiedzieć, 30 litrów, panie, masz w prezencie, słuchaj.
No, to... Kurde. Jeszcze bym tutaj wrócił. No nie no, myślę, że wezmę. Co mam nie brać? Czemu mam nie brać? Fajne autko. Fajna historia. Szyberdak działa?
No, tylko uważaj, bo tam jest kogut dość nisko siedzi, więc bym nie na twoje miejsce bym nie otwierałbym.
Aha, no. A, to ja nie otworzę nawet, nie?
Jak chcesz, musisz odkręcić kogut i dopiero wtedy, nie? Bo on się troszkę musi się podnieść, żeby się otworzyć.
No. A to się ogólnie otwiera ten?
Tak, musisz...
Tylko mocno chyba, co?
O panie, coś tu się za tego... <laughs> Już się za tego mało zalata.
Mogę cię pochwalić za to auto.
<laughs>
Nie, naprawdę, no jeździł trochę, no nie, mogę pochwalić. Auto jest warte, jak powiedziałem, szacun dla ciebie za takie autko, nie?
Jeździliśmy trochę.
O, dzięki bardzo.
Nie, fajnie, naprawdę.
Pytanie, co będziesz robił z napisem Frank? Bo patrz, masz Dawid Frank, masz Frank, nie?
Tu jest, tu... No.
Masz na kogucie Frank.
No właśnie, ciekawe.
<laughs>
No dobra, to będzie reklama dla ciebie. Wpisz w to będziesz miał, no.
Pytanie, czy dobra, czy zła?
Nie no, chyba dobra.
Okaże się spontanicznie.
One eternity later.
Gdzie pieniądze są za las?
Nie, to jest 40 tysięcy.
<laughs> Jest, słuchajcie, projekt jeszcze nie Ferrari, 40 tysięcy złotych.
Nie, żartuję, odliczone, ale to będziesz musiał sobie ten przeliczyć.
<laughs> Dobra.
Jak chcesz, możesz zobaczyć, czy nie fałszywki.
Dobra.
Ale...
Słuchajcie, projekt jeszcze nie Ferrari. Zaczynamy. Przeliczamy, słuchaj, i...
Co trzecia to fałszywka.
<laughs> Dobra. 5,
Superancko.
Wszystko jest.
A nie ma za dużo? <laughs> Już policzył, policzył 11, ale dobra, dycha jest.
<laughs> Symbolicznie.
Pioneczka.
Pioneczka jest, transakcja zawarta, no i co, powodzonka z furą.
No.
Będziemy mogli obserwować na pewno, podeśleć jakieś tam rzeczy, albo za jakiś czas przyjadę po prostu do ciebie jeszcze i wiesz, i zrobimy taki ten.
No, i zobaczymy, co tam się odmieniło, nie?
I zobaczymy, co jeszcze się odmieniło.
Zajebiście.
Jeszcze raz dzięki, powodzonka.
Dzięki.
To taki wdech, powiedz mi, co on oznacza.
Co on oznaczał? No taką, nie no, taką ulgę, nie?
Strach przed jazdą już.
No ale jeszcze kupę pracy potrzeba, nie?
Nie? Jakie uczucia?
Ale fajnie.
W ogóle wiesz, bo to, nie oszukujmy się, nietypowy zakup.
No nietypowy, wiesz, no bo i od youtubera, i taka bryczka, no takie pierwszy raz w życiu, nie? Takie coś miałem.
Fajnie.
No zobaczymy.
Co jeśli za 2 lata odzywam się do ciebie, żeby wykupić ten samochód?
Kurde, Łukasz, 80 tysięcy i bierzesz.
Od razu jedzie.
<laughs> Widzicie jak, nie? Widzicie już jak, nie? Jak na tym świecie, nie?
Nie, no pewnie, spoko. Oczywiście, nie ma problemu.
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże.
Mam nadzieję, że mi tak nie będą obijać jak tobie. Z przodu, z tyłu, nie?
Ja nie wiem, co jest z samochodem i jak to jest możliwe, że jeżdżę różnymi samochodami i tylko tym dostaję właśnie w przód, w tył, wszędzie, nie?
A może specjalnie tak robią, ty widzą taka bryczka?
No a jak? Ty?
Może być. Miałeś 5 lat to auto i ja teraz odjeżdżam.
Nie mów co.
Wyruszamy do Gdańska, już jesteśmy na dworcu. Lecimy pociągiem, ponieważ przedwczoraj już byliśmy w Gdańsku i dlatego znowu tam jedziemy. I przypadkowo zobaczyłem karteczkę na samochodzie sprzedam. Okazało się, że samochód w całkiem dobrym stanie. A do tego wszystkiego niesamowicie rzadki, więc po powrocie do Poznania zacząłem badać całą sprawę i się okazało, że to może być okazja. Dlatego spakowałem torbę Ferrari i wyruszyliśmy w podróż z moją narzeczoną Liwią, która również bardzo lubi samochody, a po sprzedaży Sheriffa nawet za bardzo się wzruszyła.
Ej, to jest tak rzadki samochód, można powiedzieć youngtimer, na którym naprawdę, naprawdę możemy bardzo dużo zarobić.
Mogę pokazać?
No.